Bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Dzisiaj jakże zawiły, głęboki temat przebarwienia. Mowa o przebarwieniach dzisiaj posłonecznych, ponieważ mamy oczywiście różne rodzaje przebarwień, na przykład potrądzikowe, ale właśnie te przebarwienia posłoneczne, myślę, że jest to taki najbardziej popularny problem pośród kobiet. Problem, z którym niejednokrotnie sobie doskonale poradziłam na konsultacjach kosmetycznych, czego doświadczyła nie jedna z moich podopiecznych. Dzisiaj omówimy sobie takie kosmetyki, które są oczywiście ogólnodostępne i zdecydowanie pomogą Wam w redukcji bądź pozbyciu się tych niechcianych przebarwień. Dlatego zanim przejdę dalej, poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu, żebym wiedziała, że to nagranie jest pomocne. Pamiętaj, im więcej takich serc, tym ja więcej nagrywam. Im widzę mniejsze zainteresowanie, tym po prostu albo nie nagrywam, albo zmieniam tematykę. Także wszystko zależy od Ciebie, nie ode mnie. I dzisiejsza tematyka to przebarwienia. Przebarwienia nie jest to taki temat, że tak powiem, hop siup, ale nie znaczy to, że jest to temat nie do przejścia. Jak sama widziałaś na ekranie, niejednokrotnie e, wielka metamorfoza nastąpiła u mnie na konsultacjach kosmetycznych. Dziś sobie powiemy o tym, że przede wszystkim największy błąd, który obserwuję wśród Was, również wśród podopiecznych, które się do mnie zgłaszały, to jest brak ochrony przeciwsłonecznej przez cały rok. Więc jeżeli dzisiaj chcesz działać, redukować przebarwienia, działać prewencyjnie, to Twoją podstawą będzie S P F pięćdziesiąt przez cały rok. Tak jest. Bez tego będzie to praca bezowocna. To Ci od razu mówię. Jeżeli nie wiesz, po jaki S P F sięgnąć, masz wątpliwości fizyczny, chemiczny, która marka, tutaj na kanale znajdziesz sporo filmów, w tym co roku robię uaktualnienie takiego filmu, filmu o S P F-ach, także możesz sobie jak najbardziej zajrzeć do playlisty S P F pięćdziesiąt i z tym Cię zostawię, ponieważ dzisiaj skupimy się na innych składnikach, innych produktach niż tylko S P F, także po tym filmie możesz znaleźć swój S P F, natomiast my przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o przebarwienia, to podstawy już znasz, następnie o składnikach aktywnych, które działają właśnie fantastycznie przy przebarwieniach, będę już opowiadała przy omawianiu produktów. Chciałabym również zaznaczyć, że w dzisiejszym filmie pojawią się produkty i takie całkowicie naturalne i również takie, które zawierają syntetyczne składniki, ale na przykład nie mają sobie nie mają za, zamienników, tak, na rynku kosmetycznym. Dlatego już teraz przechodzimy do dzisiejszego nagrania i w pierwszej kolejności chciałabym omówić nowość, nowość na rynku kosmetycznym, o takim składzie, o którym jeszcze nikt nie słyszał, myślę, dlatego że nie widziałam, przynajmniej ja, kosmetyku z takimi, z takim połączeniem składników aktywnych, jakie występuje, no właśnie, w najnowszym serum od firmy Slavia, które wygląda w ten sposób. W ten sposób prezentuje się nasza szklana butelka. Jest to serum na przebarwienia z kapsułkowaną, tutaj podkreślam, arbutyną. Rozjaśnienie i antyoksydacja. Ja tutaj będę sobie zaglądać do składu na opakowaniu, które prezentuje się w ten sposób, a jest do czego zaglądać. W pierwszej kolejności producent informuje nas, że mamy tutaj do czynienia z azeloglicyną w stężeniu trzech procent. Azeloglicyna jest pochodną kwasu azelainowego i działa rozświetlająco, rozjaśniająco. Również, słuchajcie, cery naczyniowe. Jeżeli oglądałyście moje poprzednie filmy, to wierzę, że w Waszych pielęgnacjach azeloglicyna już jest od jakiegoś czasu. Czyli tutaj mamy do czynienia de- definitywnie z redukcją przebarwień, ale ta azeloglicyna w tym serum występuje w takim połączeniu, że to jest po prostu wow, czapki z głów. Przeczytam Wam od producenta, ponieważ tutaj mamy już e, patent, który nazywa się Nano White w stężeniu dwóch procent. Zobaczcie, że firma Slavia tutaj podaje stężenia składników aktywnych. Niewiele firm to robi. I tutaj mamy do czynienia z kapsułkowaną arbutyną. Tak jest. Dlaczego podkreślam fakt, że kapsułkowana? Ponieważ dzięki temu ona dostaje się w dużo głębsze warstwy naszej skóry i tam rozpoczyna swoje działania. I tutaj ona właśnie hamuje proces pigmentacji. Tak jest. Tutaj przeczytam Wam od producenta. Kapsułkowana forma dodatkowo wspomaga głębokie przenikanie oraz zwiększa trwałość składnika. Dokładnie to, co Wam przed chwilą powiedziałam. I oczywiście tutaj mamy również do czynienia ze zmniejszeniem syntezy melaniny. Kolejnym tutaj takim opatentowanym składnikiem jest Bright Oli Active. I słuchajcie, to jest kompleks składników, który właśnie będzie efektywnie redukował przebarwienia. I tutaj również ujednolicał koloryt skóry. Kolejny tutaj składnik są to oleje fermentowane, w szczególności tutaj cery suche, nawilżenie, tak jest. Również działanie, silne działanie antyoksydacyjne. Mamy tutaj witaminę C w stężeniu jednego procenta. Ja tutaj sobie pozwolę dodać od siebie, patrząc na ten skład, że tutaj mamy do czynienia z jedną z najbardziej stabilnych pochodnych witaminy C, Ascorbyl tetraizopalmitate. A żeby tego jeszcze było mało, mamy tutaj następnie fermentowany resweratrol i rzecz jasna tutaj zwiększenie syntezy kolagenu, generalnie działanie anti-agingowe. O resweratrolu już tutaj było naprawdę bardzo dużo na kanale. Ale to nie koniec, słuchajcie, ja wiem, że tego jest dużo, ale to serum właśnie ma tak bogaty skład, to jest po prostu kosmos. Tutaj mamy astaksantynę. I teraz astaksantyna już występowała w retinolu od Slavii, ale powtórzę, ona również jest odpowiedzialna za taki łososiowy kolor tego serum, ale tutaj przede wszystkim działanie rozjaśniające i uelastyczniające skórę. I już na koniec mamy pantenol, czyli właściwości łagodzące. Tak jest, dobrze słyszysz, to wszystko w jednym serum. To może szokować, ale oni tak fantastycznie przemyśleli kompozycję tego serum. I słuchajcie, rzecz jasna w ramach współpracy z moim kodem zniżkowym, który wyświetla Wam się na ekranie, na to serum macie zniżkę. Co chciałam jeszcze dodać, to słuchajcie, mimo tego, że to serum jest tak bogate, jeżeli chodzi o skład, ono jest w stu procentach naturalne, w takim sensie, że zobaczcie, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego i rzecz jasna nietestowane na zwierzętach. Także to jest prawdziwy hit i ono musiało po prostu, mimo tego, że ja tu mam inne produkty, ono musiało pojawić się jako pierwsze w tym nagraniu, jako numer jeden, bo to jest po prostu kosmetyczny szok. Myślę, że teraz naprawdę będzie ciężko znaleźć na rynku kosmetycznym produkt, który dorówna temu produktowi, który stworzyła firma Slavia. Kolejny produkt może Was trochę zaskoczyć, ale on też musiał pojawić się w tym filmie i tutaj już zaznaczam. To nie jest produkt stricte naturalny i to jest krem pod oczy, ale uwaga, nie stosuję go jako krem pod oczy. I o co chodzi? Jak ja go polecam stosować? Może najpierw tak, co to jest za produkt? To jest krem pod oczy od firmy Mary and May, czyli jest to firma koreańska i tutaj w ten sposób wygląda opakowanie. I zaraz przejdę do tego składu, bo o tym chcę powiedzieć na koniec. W ten sposób wygląda ta tubka. I słuchajcie, jest, czy ja ją trzymam do góry nogami? Nie. Ok. I słuchajcie, ja sobie przejdę do składu, który mam na telefonie, bo tutaj mam takim, tutaj mam to napisane, słuchajcie, takim małym drukiem, że ja tego nie rozczytam. I słuchajcie, w jaki sposób ja polecam stosować ten krem? Oczywiście, rzecz jasna, ktoś może sobie go stosować pod oczy, nie ma problemu, ale tutaj właśnie wszystko wzięło się z tego, że jedna osoba u mnie w rodzinie Miała tutaj właśnie takie plamy posłoneczne, właściwie jedną, i ja mówię, słuchaj, weź sobie ten krem i zobaczysz. I rzeczywiście potem było Justyna, <laughs> wow. Więc tutaj szybciutko omówimy sobie skład i w składzie mamy kwas traneksamowy, który znany jest z tego, że rzeczywiście on fantastycznie radzi sobie z przebarwieniami, ale tutaj dodam, nie sam, absolutnie nie sam. On albo musi występować w dobrym połączeniu, ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o pielęgnację, takie na przykład jak pokazywałam rezultaty Wam moich podopiecznych, jeżeli chodzi o przebarwienia, tutaj pielęgnacja z przebarwieniami, ona musi być uszyta na miarę. Tak jest, dlatego tutaj już abstrahując i wracając do tego kremu, słuchajcie, kwas traneksamowy, rzecz jasna, to już powiedziałam, ale mamy tutaj glutanion i yy, glutanion ma właściwości antyoksydacyjne, przeciwzapalne i hamuje wydzielanie się melaniny, rzecz jasna. I również mamy tutaj niacynamid, który nie tylko działa przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie, ale niacynamid też ma właściwości rozjaśniające, dlatego bardzo często zobaczycie go, słuchajcie, w różnych kosmetykach na przebarwienia. Tutaj ważna rzecz, kwas hialuronowy jeszcze dodam nawilżenie, ale mamy tutaj jeszcze jeden składnik, adenozyna, która działa przeciwstarzeniowo, ujędrniająco, uelastyczniająco skórę. Warto o tym wiedzieć. Także jeżeli chodzi o ten produkt, to ja tutaj mogę Wam aż tyle o nim powiedzieć, a już przechodzę do następnego i od razu Wam powiem, że przy kolejnym produkcie będzie taka mała uwaga. Kolejny produkt jest już tutaj ze mną i on też ma bardzo fajne połączenie, jeżeli chodzi o skład. Natomiast tutaj będą występować nieco takie bardziej drażniące składniki aktywne, dlatego nade wszystko, jeżeli zdecydujesz się sięgnąć po to serum, ochrona przeciwsłoneczna, musisz tego pilnować, musisz ją reaplikować w ciągu dnia, bo inaczej będziesz miała efekty odwrotne od zamierzonych. I słuchajcie, to jest serum z hiszpańskiej firmy Transparent Lab. Myślę, że o tej firmie słyszałyście, jeżeli nie, to, to słuchajcie, to właśnie się o niej dowiadujecie. Ja akurat zamawiałam z ich hiszpańskiej oficjalnej strony, ale wiem też, że w różnych drogeriach internetowych w Polsce znajdziecie ten produkt i jeszcze będę podlinkowywać, słuchajcie, pod tym filmem. Tutaj mamy kwas traneksamowy w stężeniu pięć procent, ale tak jak już powiedziałam, kwas traneksamowy sam w sobie to nie jest do końca dobry pomysł. On musi występować w połączeniu i on tutaj występuje w bardzo fajnym połączeniu. pięć procent azeloglicyny, czyli to, o czym mówiłam przy produkcie Slavia. pięć procent w stężeniu mamy pięć procent niacynamid, czyli również działanie rozjaśniające. Uwaga, jeden procent mamy tutaj stężenie, słuchajcie, kwasu kojowego i on już wykazuje tutaj takie nieco działanie drażniące, ale jak najbardziej będzie wspomagał nas przy w tej walce z przebarwieniami. Natomiast tutaj mamy jeszcze kwas salicylowy, ale uwaga, mamy tutaj kompleks, który jest opatentowany i on pomaga w regulacji naturalnych procesów pigmentacyjnych skóry. zero przecinek trzy tutaj, Luminia Garatum. Także słuchajcie, nie wiem, czy widać, yy, bo mam do góry, nie, tutaj, tutaj widzicie, tutaj jest ten ostatni składnik, także to jest, już mówię, taki dosyć mocny kosmetyk, ale też warto po niego sięgnąć. Jeżeli chodzi o przebarwienia, o czym czasem zapominamy, a niesłusznie, w takiej pielęgnacji warto też, o ile możesz sobie na to pozwolić, czyli tutaj kobiety w ciąży, kobiety karmiące piersią oczywiście nie, ale tutaj też musisz, jeżeli korzystasz z innych kosmetyków, które dzisiaj się pojawiły, to już musisz wiedzieć, co robisz. Jeżeli nie wiesz, co robisz, to zdecyduj się na to lub na to, czyli co mam na myśli? Rzecz jasna, retinol. I słuchajcie, retinol kapsułkowany od firmy Slavia to jest hit tego sezonu. Wszyscy mówią o tym retinolu i nie bez powodu. Słuchajcie, retinol kapsułkowany po pierwsze sprawia, że nie tylko jest to retinol, który dociera w głębsze warstwy naszej skóry, ale również nie dzięki temu, że jest kapsułkowany, że działa w tych głębszych warstwach naszej skóry, on tutaj nie przyczynia się do takich typowych podrażnień po retinolu, czyli zaczerwienienie skóry, złuszczanie się skóry i tak dalej, i tak dalej. Ja o tym retinolu mogłabym mówić i mówić, zresztą o tym wiecie, ponieważ jest osobny film na temat tego retinolu. On jest tutaj w stężeniu zero przecinek trzy procent, czyli takie idealne, optymalne. I słuchajcie, tutaj mamy również retinopeptyd Rinsid, który jest innowacyjnym peptydem, który wykazuje działanie dokładnie takie samo, jeżeli chodzi o również działanie anti-agingowe jak retinol, czyli on wzmacnia jeszcze działanie tego retinolu, czyli tutaj mamy oprócz e, takiego działania, tak jak już powiedziałam, e, jeżeli chodzi o rozjaśnienie przebarwień, mamy tutaj naprawdę solidną dawkę e, składników, które będą tą skórę ujędrniać, uelastyczniać, czyli działanie takie anti-agingowe. Tutaj mamy również komórki macierzyste, słuchajcie, znowu działanie liftingujące. Mamy czynnik wzrostu, o którym też się ostatnio rozpowiedziałam, który tutaj przyczynia się właśnie do również wygładzenia takich głębszych zmarszczek, do redukcji, także warto o tym wiedzieć. No i nasza ukochana astaksantyna, o której już powiedziałam przy poprzednim serum, już takim typowym na przebarwienie, jeżeli chodzi o Slavię, to właśnie jeżeli chodzi o astaksantynę, tutaj to serum również ono ma taki łososiowy kolor. Także Warto również nie zapominać o tym retinolu, jeżeli mamy tutaj do czynienia z przebarwieniami. Pamiętaj o tym, że jeżeli masz problem z przebarwieniami, to głównie stawiaj na produkty, które wcześniej pokazałam i ten retinol już jako dodatek. Natomiast jeżeli planujesz połączyć, to musisz wiedzieć jak. Jeżeli tego nie wiesz, to najlepiej zdecyduj się na przykład na jeden produkt, czyli ten produkt i po prostu odpuść sobie retinol albo zgłoś się do kogoś, kto taką pielęgnację Ci ułoży. Pamiętaj, żeby na sobie nie eksperymentować, bo jeżeli tutaj źle połączysz, chcesz stworzyć takie połączenie i źle, źle to zrobisz, to po prostu e, może to mieć skutki opłakane, mogą pojawiać się nawet tutaj e, nie tylko tyle co zaczerwienienia, ale nawet dojść do poparzeń i tak dalej. Nie chcesz tego przechodzić. Także tutaj, jeżeli chcesz działać tak bezpiecznie, to już sięgnij po taki produkt stricte na przebarwienia. Dodatkowo słuchajcie, jeżeli chodzi o przebarwienia, tak jak powiedziałam, ta pielęgnacja powinna tutaj troszkę więcej zawierać. Taka pielęgnacja powinna być szyta na miarę. Warto dobrać na przykład sobie odpowiednią formę pochodną witaminy C, dobraną do również swojego podtypu skóry, ponieważ tutaj możemy mieć do czynienia na przykład z przebarwieniami posłonecznymi. Natomiast możemy mieć też cerę na przykład naczyniową albo trądzikową. Także tutaj już odpowiednia forma pochodna witaminy C będzie również w tej pielęgnacji nam sprzyjać i często zapominany składnik, na przykład alfa-arbutyna, ale to już słuchajcie, nie łączymy wszystkiego naraz, ale o alfa-arbutynie też warto wiedzieć. Ona również będzie miała takie działanie rozjaśniające i na przykład znajdziemy ją w serum z The Ordinary czy Beauty of Joseon. Natomiast myślę, że to jest już osobny temat, być może kiedyś do niego wrócimy. Jeżeli Cię on interesuje, koniecznie napisz mi w komentarzu, że tak, interesuje mnie ten temat, ja już będę wiedziała, o co chodzi. Kochani, to już na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że skorzystałaś. Koniecznie daj mi znać w komentarzu. Tymczasem chciałabym tylko ogłosić, że wszystkie osoby, które pisały do mnie wiadomości prywatne, maile, czy będzie jeszcze druga edycja Age-Hacking, czyli jak zahakować swój wiek, szkolenia, które prowadziłam ostatnio. Tutaj mam dla Was wiadomość, że drugiej edycji nie będzie, to jest ta zła wiadomość. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że to szkolenie zostało, e, słuchajcie, zapisane i e, złożone w jedną całość, ten cały materiał szkoleniowy i można je teraz kupić na w w w kropka zawsze młoda kropka com i posiadać tą cenną wiedzę, którą przekazywałam właśnie podczas szkolenia na temat inteligencji komórkowej, na temat neuroplastyczności mózgu, jak to wszystko razem możemy wykorzystać właśnie w celu działania anti-aging.
i jak wspaniale, wspaniałe narzędzia mamy sami w sobie, o których nawet często nie wiemy, a nawet zdradziłam mały, ale czarny sekret tak zwanych luksusowych influencerek i tutaj nie chodzi o żaden syndrom z Dubaju, tylko o drugą stronę, inną stronę, o której nikt nie mówi i wcale nie potrzeba żadnego Dubaju, a nikt Ci o tym nie powie. Także jeżeli masz ochotę na takie rewelacje, zapraszam do szkolenia, które teraz już można nabyć na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Aktywuj swój dostęp do, już dziś, ponieważ to szkolenie będzie na stronie tylko przez limitowany okres czasu. Do zobaczenia, cześć!